Cześć, siemano, z tej strony SquiDo, to jest kolejna prezentacja świata, jest dzisiaj ze mną.
Jakub!
I witajcie serdecznie, zobaczymy wiele dzisiaj ciekawych rzeczy, od czego zaczynamy.
Możemy zacząć od sypialni. Przechodzimy tutaj tunelem do sypialni.
Mhm.
Tutaj obraz wstawiłem, łóżko podwójne. Do magazynu przejdziemy. Tutaj raczej się nic nie zmieniło, oprócz tego, że za skrzyniami jest glowstone.
I u góry też jest glowstone.
Tak. Możemy tutaj przejść tutaj do y, statywu alchemicznego, pokoju alchemicznego. No na kolejkę już nie wystarczyło mi czasu.
Jest ona taka niedokończona, jak widać.
Wzorowaną, wzorowana na dzienniku z Minecraft.
To może pokażę te mechanizmy, bo one jednak są dokładnie takie, jak były w dzienniku z Minecraft.
Kolejka to była taka pierwsza budowla, którą tutaj zacząłem budować, ale nie skończyłem jej do końca.
Mhm.
Tutaj jest pokój alchemiczny. Można sobie
Wszystko jest, co potrzebne.
stół do enchantowania. Teraz możemy przejść do przepalarni. Szachownicę wstawiłem tutaj wszędzie.
I na podłodze, i na suficie.
Teraz możemy przejść w dół, tutaj do yy, farmy zboża, pszenicy. Nad nami jest jacuzzi, są szyby.
Jacuzzi?
Jacuzzi tutaj nad nami. Tutaj woda się leje.
A to jeszcze zobaczymy, tak?
Tak.
Cały wodospad.
Teraz możemy przejść do hodowli zwierząt. Są świnki, krówki.
Kury i owce również. A nawet...
No i jeszcze są konie.
No.
Jest jeden osioł.
Naprawdę fajnie to wszystko jest zrobione. Bo mamy wszystko fajnie zagospodarowane.
Teraz wyjdziemy na tutaj na drogę, tutaj dróżkę prowadzącą na razie do drogi, drogi głównej. Pójdziemy, a później do galerii. I pójdziemy do bunkra, który jest tutaj. W bunkrze jesteśmy chronieni warstwą obsydianu i żelaza.
No, jest to bardzo fajnie zrobione. Mamy też flagi. Jakieś tam krzesła, żeby przeczekać. Jakiś atak creeperów można by przetrwać.
Teraz możemy przejść w lewo do parku z fontanną i do tajemniczego lasu. Takiego tutaj. Przechodzimy przez mostek nad rzeką
Hmm, taki mostek jest.
i przejdziemy do portu. Jest stateczek jeden i pasażer,
Patrz jak, patrz jak królik siedzi fajnie na rufie.
pasażer na gapę.
No. No, na dziobie on siedzi w sumie.
Można sobie po, po stateczkiem popłynąć. Teraz może
Mamy też tutaj most, taki dość fajny, dość duży, niczym rzymskie akwedukty.
jego budowa nie zajęła tak długo, tak z godzinkę. Budowa mostu.
Hmm, no dobra, chodźmy powoli w tą stronę, co tutaj mamy.
Portale do Netheru.
I nether za portalami, schody tutaj tak.
I tutaj się schodki kończą.
No dobra. Tutaj jeszcze taki X. O, nie w tą stronę.
Przejdziemy na taras widokowy, na górę. I możemy...
Tam jest jeszcze droga na sam dół.
No, jeszcze możemy przejść tutaj do
Mhm.
pierwszego i do tego najwyższego.
Wypadałoby włączyć dzień.
Coś tutaj, nie wiem, co się stało.
Ale jesteśmy.
I najwyżej jesteśmy. Można popatrzeć sobie na widoki.
Może od razu zjedźmy sobie tymi łódka, łódkami, żeby tutaj nie wracać. Zobaczymy, jak to będzie.
Trochę krótkie to zrobiłem, ale
Mhm. Okej. I teraz tutaj jeszcze
teraz możemy przejść. Aha, jeszcze.
droga w dół, gdzie jakaś niespodzianka.
No, tutaj też trochę nie starczyło czasu na zbudowanie do końca tego wszystkiego.
No dobra, bo się tak zastanawiałem, jak oglądałem ten save, że to tutaj nie pasuje.
Miało być... Tutaj miała iść kolejka przez ten tunel do domku Drwala.
Mhm. Ale ostatecznie i tak jeszcze tej kolejki nie ma.
A no.
A to jest oto domek drwala, taki miły, ciasny, ale przytulny. Taki w sam raz.
Dla Drwala. Teraz możemy przejść tutaj koło mostu. Yy, na yy, ten, na basen tutaj. I do galerii.
W sumie to na basen powinniśmy iść od strony ogniska.
To jest przejście. I to jest jacuzzi. O.
No. Dobra, to mamy i jacuzzi.
Na górze.
Tą stroną do galerii Marcowo idziemy.
Żal.
A właściwie pofruniemy. Co to? Ognisko.
Dróżka idzie do galerii.
Możemy wejść głównym wejściem.
I co tutaj mamy?
Lodziarnię, W C, bank, piekarnię, sklep R T V i A G D.
No mamy tutaj różne sprzęty.
Na górze mamy smażalnię ryb, hamburgery i kebaby. I jeszcze sklep z odzieżą.
Kebaby. No. To może teraz biblioteka.
Teraz przejdziemy do biblioteki. Można się tutaj zgubić w książkach.
Mam nadzieję, że się nie zgubię. Hmm. Albo jednak.
Ale nie tutaj. Można sobie poczytać książeczki jakieś.
O.
Teraz możemy przejść do kina. W prawo.
Kino.
A później możemy przejść na taras widokowy na samej górze. Tutaj można sobie bilet kupić. Tutaj jedzonko.
Brakuje kukurydzy w Minecrafcie.
Albo popcornu.
No tak.
Zajm-, zajmijmy miejsca jakieś i może się rozpocząć film.
Światła gasną i mamy film.
No teraz się ładuje.
No i tak się będzie ładował cały czas. Wiadomo, że to jest Minecraft. Oj, przepraszam za wiadomość. Jeszcze raz.
<laughs> Teraz możemy przy-, przejść na taras widokowy. Jest tam widok na góry, na teren tutaj cały.
No, a tam widzę basen. Może chodźmy do basenu.
I teraz pójdziemy prosto. Basen Morska Fantazja.
Morska fantazja. Hmm. Oj.
Szatnia, jej. Oraz sam basen. O, jak tu dość głęboko. Można się utopić.
Trzeba uważać.
Jeśli ktoś nie umie pływać. Tam też jest ta kolejka, którą już zwiedzaliśmy. No i to chyba będzie na tyle.
No, to już na tyle wszystko.
No może zakończymy tutaj. O, na tych leżakach. Tak więc dziękujemy wam za oglądanie. Mam nadzieję, że świat wam się spodobał. Klikajcie tam łapy w górę, piszcie w komentarze. No i do zobaczenia. Na razie, pa, cześć.
Cześć.